Teraz jesteście świadkami kota i ognia. Kot i ogień. Nie, odwróciła się. Dobra, ale nie zwraca uwagi. Położyła się na ogień. Nadal nic. Kot nadal leży. O, o. Nadal nic. Ogień. Nadal nic. A kitka? Kitka? Kici, kici. Popatrzyła się. O nie, muszę uciekać. Uciekać! Dobra. Dobra, uciekliśmy, ale ona się nadal patrzy. Czemu nie atakuje? To jest dziwne zjawisko. Paranormalne. Jakby ktoś się pytał, to jest rasa Majkon. Subskrybujcie kanał. Dajcie łapkę w górę. W ogóle dajcie łapkę w górę, jeśli wam się podoba mój kot. A jak wam się nie podoba, to też dajcie łapkę w górę. Dobra, jeszcze jedno. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A jak nie, to podrapię Jakuba po twarzy.